Cześć, jestem Ania i dzisiaj nauczę Was wyrażenia na szarym końcu. Szary to kolor, koniec to coś, co jest daleko, daleko w tyle. Jeśli ktoś jest na szarym końcu, to jest ostatni. Nie ma już nikogo za nim. A więc jeśli ktoś rywalizuje, to nigdy nie chce być na szarym końcu. Żadna szkoła, żadna firma nie chce być w rankingach na szarym końcu. Interesująca jest etymologia tego wyrażenia. Mamy dwa wyjaśnienia. Wyjaśnienie numer jeden związane z ucztowaniem, czyli imprezowaniem kiedyś, dawno, dawno temu, gdzie pan domu i taka bogata szlachta, czyli nobilitowani ludzie, mieli ubrania w czerwonym, karmazynowym kolorze i w ten sposób pokazywali swój status, bo karmazynowy barwnik był bardzo, bardzo drogi. I te osoby siedziały na samym początku, przy głównym stole. Natomiast osoby, które nie były tak bogate, nie mogły mieć czerwonych ubrań, tylko miały ubrania z szarego płótna. I one siedziały daleko, daleko, daleko i nazywano ich szarakami, a tych z przodu karmazynami. Jest jeszcze drugie wyjaśnienie wyrażenia na szarym końcu i wiąże się też z ucztowaniem, biesiadowaniem, czyli imprezowaniem dawno, dawno temu. I sytuacja była taka, że te pierwsze stoły miały piękne, białe obrusy, a więc było to barwione płótno, barwiony materiał. Natomiast dla tych osób, które siedziały już daleko, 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 nie wystarczało tych białych obrusów, więc na stołach było po prostu szare płótno. A więc znowu w jednym i w drugim przypadku to, co było daleko w tyle, było szarego koloru. Mam nadzieję, że Wy nie jesteście na szarym końcu w żadnych kategoriach, a jeśli czasami jesteście, to nic takiego. Pa!